Seks i historia. To są rzeczy, na punkcie których obecna władza w naszym kraju ma zdecydowanie ogromną obsesję. I tej obsesji daje bez przerwy wyraz. Jest jeszcze jedna obsesja, na punkcie której rzeczywiście wariują w Polsce rządzący, to pieniądze, ale o tym wolą nie opowiadać. O dziwo jednak o swojej obsesji na temat historii i seksu opowiadają, choć z całą pewnością nie tak, jak by czasem chcieli. Dowód, że wychodzą ważnych urzędników kurii białostockiej czy drohiczyńskiej SMS-y, no i Kościół ma ambaras. Ale to nie jest istotą naszej dzisiejszej rozmowy. Istotą jest to, że po paru, paru latach rządów Prawa i Sprawiedliwości, bardzo nachalnej katolickiej propagandy w Polsce, statystyki nie kłamią. Najmniej w dziejach, od kiedy to liczono, najmniej w dziejach Polaków chodzi dzisiaj do kościoła co niedziela. To liczby, które powinny u ludzi kościoła wywołać jakieś zdziwienie, jakąś troskę, jakąś refleksję. Co powoduje, że to dokładnie wtedy, kiedy w Polsce zaczęło rządzić Prawo i Sprawiedliwość i oficjalnie wprowadzano narodowo-katolicką politykę, właśnie wtedy zaczął się masowy odwrót Polaków od Kościoła. To jest, wydaje się, dość proste pytanie, ale na nie nasi rządzący i ich sojusznicy z Kościoła wolą sobie nie odpowiadać w prawdzie. Bo gdyby sobie odpowiadali w prawdzie, to musieliby uznać, że źródłem kłopotów Kościoła w Polsce jest jego upolitycznienie i demoralizacja najważniejszych i nie tylko duchownych w naszym kraju. Ale wtedy musieliby proces naprawy zacząć od siebie, a oni dużo chętniej wolą zaczynać cokolwiek od nas, ode mnie, od was, od nas wszystkich jako obywateli. Nas pouczać, jak mamy żyć, co jest moralne, co jest niemoralne, a później hop, wyskakuje taki SMS-ik i już wiemy, że mogłoby w kurii biskupiej dojść w Białymstoku do pierwszego heteroseksualnego seksu, czym się chwalił, zdaje się, bardzo ważny ksiądz, który oprócz obsesji na punkcie seksu, jak mówiłem, miał także obsesję na punkcie historii, bo uczestniczył w tych wszystkich organizowanych przez pisowców patriotycznych uroczystościach. I proszę Państwa, ale zamiast refleksji na temat grzechów samego Kościoła, na temat upolitycznienia Kościoła w Polsce, Mamy dyskusję, którą władza w naszym kraju dzisiaj sprowadza do kodeksu karnego. Najpierw Kościół nie mógł sobie poradzić z seksualnością ludzi, nie tylko w Polsce zresztą, i nie może sobie z nią poradzić już od naprawdę bardzo długiego czasu. Ale zamiast zastanowić się znowu, dlaczego to nauczanie Kościoła w sprawach seksu tak bardzo odbiega, i to nie tylko we współczesnym świecie, ale i kilkaset lat temu tak bardzo odbiega od tego, jacy są ludzie naprawdę, że to bez przerwy budzi jakieś napięcia, to zamiast się oddać takiej refleksji, co robi Kościół w Polsce? Otóż wprowadza w kodeksie karnym, wprowadza karalność, znaczy delegalizuje aborcję. Delegalizuje w Polsce aborcję, ale po tym Polacy protestują, jeszcze mniej Polaków chodzi do kościoła. Dzisiaj publikowane są dane, z których wynika, że dramatycznie w wielkich miastach młodzież przestała chodzić na lekcje religii. I jaka jest odpowiedź? Dokładnie wtedy, kiedy gazety obiegają w Polsce i środki masowego przekazu obiegają informacje o kolejnych seksualnych skandalach w Kościele. Akurat archidiecezja białostocka ma na górze diecezję białostocką, w której mamy heteroseksualny skandal, i diecezję drohicką, w której mamy, no bardzo niewiele kilometrów dzieli te dwie diecezje od siebie, ale tu jest akurat skandal homoseksualny. Skądinąd na marginesie powiem, że ciekawe jest to, że tego księdza, który kobiecie proponował seks, od razu wyrzucili, a tego księdza, który chłopcom proponował seks, to komisję powołują i się zastanawiają, prawda, co z nim zrobić. A to, co zrobić z księdzem, który odczuwał pociąg do kobiety dorosłej i chciał z nią uprawiać seks, to oburzeni tym faktem jego koledzy w kapłaństwie natychmiast go wyrzucili. No nie, heteroseksualny kolego, nie ma tu dla ciebie miejsca, powiedzieli mu. Ale co na to wszystko mówi partia Zbigniewa Ziobry, na te skandale? Otóż ona mówi, że teraz, proszę państwa, za to, o czym my dzisiaj rozmawiamy, czyli za rozmowę o grzechach Kościoła, to będzie bardzo łatwo można podciągnąć pod ośmieszanie Kościoła i za to, proszę państwa, kodeks karny. Tak, władza w naszym kraju zamiast zająć się węglem, inflacją, różnymi rzeczami, które naprawdę dotyczą Polaków, minister sprawiedliwości zamiast wycofać się ze swojej pseudoreformy, która powoduje, że my za chwilę stracimy 200 miliardów, to ten minister sprawiedliwości proponuje dzisiaj Polakom odchodzącym od Kościoła, że będzie ich karał więzieniem za to, że chcą o grzechach Kościoła rozmawiać. No, proszę państwa, to jest kolejny powód, dla których będziemy musieli powiedzieć im prędzej czy później do widzenia.